Cześć wam, z tej strony Adik i witam was w kolejnym materiale z gry Warframe. Dzisiaj przyjrzymy się najnowszemu pakietowi Prime. piątego października o godzinie dwudziestej ukazał się nowy Warframe Prime. Jest to Revenant wraz z jego wyposażeniem, czyli Tatsu Prime i Phantasmą Prime. Sam Revenant zastąpił Nezę, Guandao i Zakti Prime, jeżeli chodzi o relikty dostępne w grze. I tutaj dzięki uprzejmości Digital Extremes mam dla was giveaway na najwyższy pakiet Danse Macabre, czyli trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt platyny, oczywiście Revenant, Phantasma oraz Tatsu Prime, ekskluzywne glyfy Prime i akcesoria pancerz Vetala Prime, Syandana Aurimus Prime, dziewięćdziesięciodniowy wzmacniacz biegłości, jak i wzmacniacz ilości surowców. To wszystko będzie do wygrania w linku, który znajdziecie w opisie tego materiału. A jeżeli nie wiecie, jakie relikty obecnie posiadają nowe części na Revenanta czy też Phantasmę, ewentualnie Tatsu, wystarczy podejść do destylatora pustki na waszym statku i wpisać frazę, która was aktualnie ciekawi, interesuje, w tym przypadku Revenant, i mamy wszystkie relikty pokazane, które posiadają Revenanta i które my posiadamy ewentualnie, jeżeli ich nie posiadamy, to również nam je pokaże. A wy co sądzicie o najnowszym wyposażeniu Prime? Czekaliście na może Revenanta, Tatsu Prime, Phantasmę? Moim zdaniem sam Revenant jest naprawdę bardzo mocnym Warframe'em, jest jednym z moich ulubionych Warframe'ów zaraz po Wukongu. Jeżeli chodzi o ciężką katanę Tatsu Prime, również jedna z takich moich bardziej ulubionych broni, jeżeli chodzi o styl broni. Co do Fantazmy nie mam jakiegoś takiego większego, bardziej rozbudowanego zdania, ale podczas testów, podczas grania samą Fantazmą, gdy wbijałem jej poziomy, zauważyłem, że to jest również naprawdę bardzo fajna i bardzo silna broń, także warto zaznajomić się i sprawdzić całe wyposażenie najnowszego Prime Accessu, tego co doszło w grze. A wy co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach.